Hot sixteen Challenge, ziomuś. Właśnie zajebałem bit od jakiegoś ciapola z dzielni. Chyba nie będzie miał mi tego za złe. <laughs> Właśnie tak. Haha. Ho. Hehe. Hot sixteen Challenge, mam w sobie tego wiele. Jak się wyśpię, tak se pościelę. Istotne dla mnie, co kraczą za plecami stare skurwiele. Stoję tu, gdzie stałem i lecę do przodu, tyle że śmielej. To jest konsekwencja każdego mego czynu. Od dawien dawno obrany własny azymut. Nie wiesz o C B, to sam sobie to zarymuj. Jestem człowiekiem z Polski, lecz wciąż na emigracji. Niektórych wyobraźnia ponosi, lecz tutaj też ciężko wyrwać się ze stagnacji. Nie szukam owacji, a ty weź się obudź sam. To, że człowiek wyjechał za granicę, nie znaczy, że tutaj wszystko mam. To krótkie sprostowanie na to wyimaginowanie, bo ciężko przetłumaczyć czegoś, czego samemu nie mogło się zobaczyć. Jest jak jest, powoli wciąż do przodu. Tylko dlaczego nawet przyjaciel jest zdolny do zawodu? Pierdolę to od zawsze, na zawsze w życiu po swojemu, bo kto zabroni żyć bogato biednemu? Zrozumiałeś, zrozumiałeś, to nic nie mów. Zrozumiałeś, to nic nie mów. Dokładnie. Zrozumiałeś, to nic nie mów. Haha. Zrozumiałeś, to nic nie mów. Haha. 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 Właśnie tak. A teraz siemano, nominuję cię W N S Mariano, następnie brata Fafika, a po nim nominację otrzymuje Świdnicka P K I Klika. Dokładnie, P K I. Pozdro wariaty, pozdro Świdnica. Yo, yo.